Witajcie, jestem Fazio, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w D S J, w D S J cztery.
Chłop mnie przez dach walnął, wiesz? Chłop mnie przez dach walnął w samochodzie.
A w ogóle gadam z Gamy Stasiem. Przywitaj się.
Chłop to udaje, że nagrywa.
Nie, serio nagrywam.
No to siema.
No, wbijajcie na jego kanał. My tu gramy konkurs indywidualny, kontynuujemy Puchar Świata. No Daniel Andre Tandy wiadomo jak wypadnie, dlatego skoczę z go nim z tej kamery.
No to za Bambi to spami, kurde, no nie no.
Dobra.
Bambi jeszcze mówię i skin Bambika, nie? Nie wiem, o co tutaj chodzi.
Dobra, Stefan Kraft. Kraft. Teraz.
Stefan Krab.
Ależ dobry skok będzie.
Stefan, to nie jest.
Jest w okolicach sto trzydziestego metra, sto dwadzieścia osiem metrów. Simon Ammann. Jak skoczy Szwajcar? No wiadomo, to jest w jego stylu od kilku, od dłuższego czasu.
O no nie, no to kurde. Tak. Staś, ja walę z fioletowej pompy, nie?
No.
Ja walę z fioletowej pompy.
O, i teraz też jest dobry skok.
A chłop mi na blisko za dwieście, kurde.
No to jestem, to, a miałeś full kewa, nie?
No nie, to wi widać, że za dwieście jak na hita.
Dobra, Maciej Kot.
Co? Ty jesteś Maciej Kot.
I ależ daleki skok! sto trzydzieści trzy i pół metra Maćka Kota. I to był bardzo dobry skok. I teraz masz Mich, Michał Hejbek. W okolicach sto dwudziestego szóstego metra, sto dwadzieścia siedem i pół nawet. I Roman Koudelka.
Ja chcę wbić, wbić sto trzydziesty piąty poziom. O, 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 ty, idealnie.
O, i też jest dobry skok, Roman Koudelki. Ale mamy wiatr pod narty i to Team Insight ma lepsze, najlepsze warunki prawie.
Tak, no.
Nie, już ma takie same jak poprzednie osoby. A to jest drugie miejsce, nie, trzecie w sumie. Drugie, bo lepsze, lepszy styl, nie, dobry styl. Mógł, jakby był, jakby metr dalej, by mógł być pierwszy z lepszym stylem. O, o, o. Anti-alto. A, i starał się dociągnąć do tego punktu konstrukcyjnego, ale mu się niestety nie udało. Dobra. Jewgeni Klimow. Ojej. O, ale go zaczęło znosić.
No słabo to wyszło. Karl Geiger. Karl Geiger. Niemiec. O, a, pierwszy, mamy pierwszy upadek w naszym konkursie. Ryoyu Kobayashi, zaraz po nim Kamil Stoch.
No przecież ty, nawet nie pięć osób, wiesz ile osób e, mnie atakowało?
Ile, ile, ależ to jest daleki skok, a i to będzie drugie miejsce.
Nie no, przesada. Więcej.
I teraz Kamil Stoch. Czy pokaże to, co zwykle, czy inaczej? Pokazuje Kamil to, co zwykle, ale może jeszcze coś tam odrobi w drugiej serii. Peter Prevc. Żółta koszulka <laughs> lidera. O, i tu było blisko kolejnego upadku. No więc my zaczynamy drugą serię. Simon Ammann. Ależ dobre wybicie. Pasywnie teraz i to jest na spokojnie pierwsze miejsce. Yy, teraz Jewgenij Klimow. sto dwadzieścia pięć metrów musi skoczyć. Rosjanin. I a, sto trzydzieści było. sto trzydzieści metrów. Pamiętajcie, moi drodzy, o subskrypcji kanału, łapce w górze. Teraz już na dwie nogi. Peter Prevc, ale było lepiej, ale też słabo. Karl Geiger. O, no, no, to jest dociągnięty skok, to będzie czwarte czy no, nawet drugie miejsce. Daniel Andre Tande. <laughs> No, lepiej niż jeden skoczek. Skoczył. I no, jak na niego to nawet nie jest źle. Jak na niego to jest dobry skok. Jak na niego. To znaczy w tej grze, bo mi się tak dziwna czułość myszy ustawia u niego i, te, i to mnie nie pociesza, bo to jest bardzo dobry skoczek. I teraz mam sto dwadzieścia jeden metrów, sto dwadzieścia i pół. Kamil Stoch. Kamil Stoch.
See this. Niki waki bufo bu, niki waki bufo.
I Kamil Stoch daleki z telemarkiem. Bardzo dobre noty.
To jest synu do mistyk.
Tak? To kozak. Robert Johansson. Ajajaj!
Ty, ty, ja wiesz jak ja muszę sobie zrobić wyzwania? Złap ryby w zalewie serca. Gdzie jest ten zalew serca? W zalewie serca.
No było blisko dociągnięcia, ale niestety nie. Roman Koudelka! Teraz przed wami. Państwem w sumie. I, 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 i.
Uff, wam powiem, było blisko upadku. Naprawdę blisko. Oje, wszyscy na dwie nogi teraz. Było ta sto dwadzieścia cztery i pół metra. Stefan Kraft musi skoczyć.
Ej, siema, kim jesteś?
O, o, dobra, dobra, dobra. I leci, leci, leci. Ciągnie! I to jest trzecie miejsce. Teraz zobaczymy, czy Kamil Stoch będzie w stu procentach na podium. Timi Zajc nie zawodzi, nie zawodzi. Szalenie daje Ryoyu Kobayashi. I musiał skoczyć naprawdę daleko. Próbował dociągnąć, a to znaczy Kamil Stoch będzie na podium. Ale czy Maciej Kot wygra yy, chyba swój czy pierwszy, czy drugi konkurs w karierze?
Dosłownie wyzwanie i będę miał tego średniego.
Maciej Kot! Ależ pocisnął wszystkich. Dwie szalenie dalekie skoki i Kamil Stoch obejmuje prowadzenie. Teraz kolejny konkurs Sapporo, tym razem o wiele lepsze warunki. Prawie dwa metry na sekundę wiatru pod narty.
Co ty robisz?
Jaj, ma słaby skok. A, dobry jak na niego. Stefan Kraft, no, dwa metry na sekundę.
A ty grasz w te takie skoki?
No, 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 gram, gram, gram. Ale to mu daje tylko sto siedem metrów. Proszę zobaczcie, Simon Ammann. Zostawcie dziesięć łapek pod tym filmem w górę. Ależ dociągnął! Szwajcar! I obejmuje prowadzenie. sto dwadzieścia sześć metrów Robert Johansson musi skoczyć, ale dla niego moim zdaniem to nie będzie problem tyle skoczyć. Robert Johansson, ależ upadek! Fatalnie! Fatalnie mu to wyszło. Proszę Państwa, proszę Państwa, ależ, ależ, ależ dobry, ależ dobry, nadzwyczaj dobry, bardzo dobry skok. Jewgenia Klimowa. Teraz Karl Geiger. Stracił dużo. Bardzo dużo już. Jest dopiero na szu... Na, ma dopiero szósty numer startowy.
Michel Hayböck. Dobra. I do góry, do góry, do góry, na dół, na dół, na dół i pociągnie. Jest punkt konstrukcyjny.
A, dobra, to tutaj, w tym miejscu.
sto dwadzieścia i pół metra.
Jest dwa ry-, dwie ryby. Trzy ryby.
Dobra, Maciej, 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 Maciej Kot! Bardzo daleki. Patrzcie, taka sama odległość.
Cztery ryby.
Ale miał lepsze warunki, a nie, gorsze miał chyba. W sumie nie, nie pamiętam. Nie patrzyłam wtedy.
O, a wiesz co?
Co?
Ja złowiłem e, największą siorpomeduzę.
O!
Znajomych, wiesz?
Serio?
No.
To kozak. Roman Koudelka teraz, moi drodzy, Czech.
Rekord zwyczajnej sierpomeduzy, bo takiej jakby innej.
I Roman Koudelka nawet dobrze skacze.
Dobra, złowiłem jedną rybę i chyba mam kolejny, mam Ironmana.
O, to dobrze, fajnie. To będzie kozak.
No wiem, tego srebrnego. Jest.
Timi za Timi nie, nie zawodzi, nie zawodzi.
To tak.
Skok poza punkt konstrukcyjny.
Dzieciak powiem do mnie mówi, kurwa.
Ej, bo ja to nagrywam.
A ja nie?
A ja nie. He. Zobaczymy jego wybicie.
Tak. O, i Wolverina dostałem.
No było za wczesne.
Odblokowałem chwilę temu trzy style do trzech skinów.
Tu ładnie, pasywnie. No to już zaczynały się problemy. Ale bardzo ładny skok. Przy lądowaniu były problemy. Proszę bardzo. Peter Prevc.
Czyli Wolverina mam tak jakby na fullu, bo mam tego, mam Logana.
Dobra, na dwie nogi niestety. Ryoyu Kobayashi.
Srebrnego Ironmana, coś pięknego. No stara się nie tej opiekuni wywalonej na łeb tego.
Jest!
Stara śrubko, ja chcę grać.
A! No za chwilę, jak skończę odcinek, to pewnie zagramy, no ale wiesz. Kamil Stoch. Kamil, Kamil leci, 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 dociągnął gdzieś tam, dociągnął. Ale to jest dopiero ósme miejsce Kamila Stocha.
Czekaj, jakiś biały team.
Dobra, dobra, dobra. I no, bardzo dobry skok Daniela Andretandego. Mm, fajny skok zresztą.
Bałwan. Czemu bałwanek pali marihuanę?
Co?
Wiesz, jak wygląda fajka za marihuany?
<laughs> X D.
Ej, powiedzieć ci coś? Wiesz, że moja mama kiedyś paliła marihuanę?
Dobra, cicho!
Teraz zajmujmy się grami. W ogóle napiszcie w komentarzach, do której dzisiaj lekcji mieliście.
Srebrnego? Ojej, ale on jest piękny. O Boże, ładny.
A to masz tego srebrnego Ironmana?
No, bo mam sto trzydzieści pięć.
No to kozak. I Karl Geiger pierwsze miejsce. Robert Johansson. Kamil to, żeby wygrać, no to tak by musiał sto trzydzieści pięć metrów skoczyć.
O, ktoś do mnie idzie.
Nie.
Ja ja tak w ogóle jestem zamknięty, czekaj.
Steam mi się włączył.
Co ci się włączyło?
No taka jedna rzecz głupia. No Steam, tam gdzie się C S G O pobiera, ale ja w to nie gram, bo ja nie lubię. A, Michel Heibek Lipa, bardzo słaby skok. Kamil Stoch. Ojej, Kamil.
Cześć, babciu. Bartek,
Kamil Stoch! Ależ fenomenalny! sto trzydzieści sześć metrów! sto trzydzieści sześć metrów Kamila Stocha.
Babciu, poczekaj, ja sprawdzę, czy mama do mnie przypadkiem nie dzwoniła.
No nie zawodzi Kamil. Na razie. Simon Ammann też dobry skok, ale nie tak dobry, żeby pokonać naszego mistrza Kamila Stocha. Ryoyu Kobayashi, szóste miejsce.
Dobra, lecę na ruiny.
Po pierwszej serii, ależ prawie by już nie ustał tego skoku. Bardzo słaby skok.
Tak.
Roman Kudelka. Czech, piąte miejsce.
Paś.
Tak, słucham.
Kudy, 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 kudy. Ale on jest ładny, ten Iron Man.
Wierzę, wierzę, widziałem go już.
Już jest taki złoty, ale on jest chyba za sto osiemdziesiąt, albo nie wiem.
A ten sezon za niedługo dobiega końca już.
Niestety tak.
trzydziestego będzie koniec, ale w tym sezonie moim zdaniem to jest był najlepszy sezon, jaki był kiedykolwiek.
Adam ma ina, inne zdanie.
Tak? Kamil Maciej Kot.
Co? Tak.
No, drugie miejsce.
Dostałeś? Tak. Mam tydzień, żeby zrobić jakby takie warstwy. Ja teraz sobie gadam ze Stasiem.
Kamil, Kamil. Jewgeni Klim. Teraz Timi Zajc. On nie musi praktycznie nic skoczyć. Timi Zajc, Timi Zajc, Timi Zajc. Kamil Stoch wygrywa konkurs w Sapporo. I Lillehammer H S sto.
Ale cicho, chwilę gram. Jeszcze chwilę gram. A mam siadać na jakichś wrąbanych na lekcji, kurde.
Kto?
Jestem dzieckiem, mam prawo strajkować. Że takiego ładnego Ironmana sobie odblokowałem. Dobra, idę na nadzwyczajne oddziały.
Stefan Kraft! Słaby skok. Jak na niego, no, ale no, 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 ale pierwsze miejsce jest, więc...
Piggy of U S A, Shake It off U S A, Ole Seven.
Dobra, sto dwadzieścia dwa metry.
Taś!
Tak.
Wiesz, jaki był kiedyś ładny skin?
Kiedy?
W dziewiątym sezonie? Denim. Był bardzo ładny skin.
A mój wujek wtedy jeszcze grał w Fortnite'a.
Serio?
No.
Twój wujek grał w dziewiątym sezonie Fortnite'a?
No, grał od trze-, grał od drugiego.
Wow.
Do dziesiątego grał.
To dłużej niż ja grał? A nie no, w sumie jak on tutaj od drugiej osiem sezonów grał, to w sumie jeszcze tyle nie grałem.
A ile ty grałeś?
Ja gram od siódmego sezonu.
A ta, y, siódmy sezon był kozak, bo samolociki były. Mi się wtedy to podobało.
No, tam...
Pamiętam, jak na skrzydle zawsze był pasażer.
No, samoloty były duże. A też chcę lecieć sobie na samą ściankę.
Ja zawsze lecę. Ja robię tak, ja tam, ja na słonę lecę, bo chcę sobie kilka fraczków zrobić. Oj, e, moi drodzy, dobra, przepraszam za to. E, bo ja robię zawsze kilka fraczków. E, I lecę, i lecę na piszczącą albo na coś, żeby jeszcze sobie broń wziąć, bo teraz na piszczących to mało rzeczy jest.
Na piszącej jest mało rzeczy.
To znaczy y, na słonych jest mało.
Na słonych w ogóle jest mega dużo lutu, ale mało skrzynek.
No tak, i ja wczoraj jak grałem, to miałem trzy pistoleciki pod rząd.
Maciej Kot. Pierwsze miejsce. Ryoyu Kobayashi. Muszę dziewięćdziesiąt sześć metrów skoczyć. Nie ma. osiemdziesiąt osiem. siedem nawet. I Timi Zajc.
Bo na każdym domku są typy.
O, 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 o. Timi Zajc.
Ja mam nie?
No. Nic to. Co?
Ale miły!
Co? Co ci dał?
Chłop mnie ominął! Ale miły! Zatańczyłem mu i chłop mnie nie zabił. I mi pompę wyrzucił!
To dawaj, zabij go szybko, szybko! Zabij go, żebyś, żebyś nie dostał, ha-, żebyś ten nie został zbanowany.
Ty, ale nie mogę w to uwierzyć. Chłop mi normalnie wyrzucił pompę i ammo.
Te, to teraz go zabij.
Kurde, bo sfarmowicza.
Zabijesz go? Anti-alto! Wow, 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 dobry skok. No, dobry skok to był.
Serio, chłop mi nie da.
Ej, no zabij go!
Nie, mój teammate mi chce dać ammo.
Ale się wywalił Stefan Kraft. Timi Zajc. Czwarte miejsce i moi drodzy, pamiętajcie, że za niedługo będzie nowa aktualizacja w D S J cztery. Właściwie to za dwanaście dni, za ile? Za jedenaście dni będzie ta nowa aktualizacja. Więc radzę się szykować na nią. Ależ dobry skok na Ryoyu Kobayashiego. dziewięćdziesiąt dwa i pół metra. Karl, Ga-, Karl Geiger.
Ty, nie, oni zabili tego chłopa.
Jak oni mogli?
Kamil Stoch.
Oni zabili najmilszą osobę na świecie.
Najmilszą osobę na świecie.
A kurde, to zatańczyłem mu Renegat, nie?
No.
To mnie, to mi odpuścił, wiesz?
Aha.
Rzucił mi, mi jeszcze pompę i sobie poszedł.
sto X D.
Właśnie X D, X D, X D.
Jestem. Robię whip.
A ma na tym daszku.
Albo blisko. Michel Hejbek. I siódme miejsce, może. Maciej Kot. Czy wygra konkurs? Mm, wygra może? Wygra? Nie, drugie miejsce, kurczę. No i co, moi drodzy? Ja się z wami yy, no już będę żegnać. Trzymajcie się. No i cześć!